W dniu dzisiejszym mieliśmy okazję uczestniczyć w Dniu Edukacji Narodowej. Uroczystości powiatowe odbywały się w pierwszym liceum ogólnokształcącym w Rawiczu. W trakcie uroczystości starosta rawicki wraz ze mną miał okazję wręczyć stopnie nadania awansu zawodowego nauczycielom mianowanym i dyplomowanym. Oczywiście również mieliśmy dzisiaj przyjemność wyróżnić nauczycieli nagrodą za zarządu powiatu. No proszę Państwa, <clears throat> za pośrednictwem oczywiście Rawicz24 i Życia Rawicza chciałem również tutaj złożyć tym nauczycielom, którzy nie uczestniczyli w dzisiejszym uroczystości tutaj w liceum, najserdeczniejsze życzenia z okazji ich święta. Cóż, proszę Państwa, no, chciałbym życzyć nauczycielom i pracownikom oświaty to, co dzisiaj tu wybrzmiewało, aby byli doceniani przez uczniów, rodziców i tych wszystkich, którzy zdają sobie z tego sprawę, że zawód nauczyciela nie jest zawodem łatwym, często jest poddawanym krytyce, ale to właśnie nauczyciele i pracownicy oświaty są odpowiedzialni za wychowanie przyszłych pokoleń. Stąd życzę Wam, drodzy koleżanki i koledzy, bo tak mogę to określić, żebyście w dniu dzisiejszego święta czuli się wartościową tą grupą zawodową, która ma realny wpływ na nasze społeczeństwo.